Cześć, Browar Gdynia. Tak, tak, ja żyję. Ja wędzę piwa. Przedstawiam Państwu wędzonego koźlaka. To, co widzieliście na przebitkach, takich króciutkich. W tym szkle on naprawdę wygląda ciemny, ale uwierzcie mi, że jest piękny, bursztynowy. Gdybyście teraz na przykład w czasie sztormu wyszli sobie na plażę, to takiego koloru bursztyny pewnie ktoś z Was takie mikrobursztyny by wyłapał na plaży. Moi drodzy, kanał Browar Gdynia, który leży odłogiem od nie pamiętam ilu lat, pewnie dwóch, e, żyje.
Zbieram zapotrzebowanie. Chciałbym się od Was dowiedzieć na samym początku, to powiem, czy, czy, czy jest taki kanał potrzebny, bo szczerze mówiąc, patrzę na kanały amerykańskie, patrzę na nowinki stamtąd pochodzące. W tej chwili tak trochę tych nowinek jest mniej. I gdzieś tam obs- próbuję obserwować ten polski internet warze-, warzelany, warzelniczy. Ktoś tam startuje, ale no widzę, że widzę, że jest ciężko, więc sam nie wiem, czy takie treści są potrzebne. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że e, posługuję się fermentacją ciśnieniową, warzę w garku automatycznym <clears throat> i tak sobie myślę, komu to jest potrzebne. Ktoś, kto warzy w garze takim zwykłym, emaliowanym bądź stalówce, no żadnego pożytku nie odniesie z tego, że, że będę pokazywał, jak się robi piwo, czy, czy jest to przyjemne w grainfaterze. Być może chodzi o kwestię, powiedzmy, zasypu, może takie rzeczy są potrzebne. Są ludzie, którzy startują przecież cały czas w tej branży piwowarów domowych, więc sam nie wiem tak naprawdę, czego Państwo szukają, no to może mi podpowiecie. Co do samego piwa, koźlak. Koźlak wędzony. Tu jest około sześć kilogramów zasypu, w tym pół kilograma słodu wędzonego ze słodowni Steinbach. No i powiem Wam, że to robi robotę. To jest już drugi kielonek. No, aromat jest... Znaczy głupio chwalić swoje piwo, ale aromat jest świetny, chlebowy, mela-, melano, melanoidynowy, chociaż słodu samego tutaj takiego nie dałem. Jest zimno w tej chwili. Ja przyznam się, że nagrywam to w weekend, więc przed chwilą skończyłem dziesięć kilosów w wietrze i w śniegu, a tak naprawdę chyba w lekkim gradzie. Naprawdę polecam e, tym, którzy mogą oczywiście, taki leciutko sportowy tryb życia, no bo tutaj trochę kalorii w takiej szklance jest. E, fermentacja e, ciśnieniowa na dwóch saszetkach W trzydzieści cztery na siedemdziesiąt uwodnionych. E, tak naprawdę zakończyła się w ciągu czterech, pięciu dni. E, wiecie, z czasem nikt z nas nie ma prosto z czasem, więc fermentacja trwała dziesięć dni. <clears throat> Transfer do takiego plastikowego kega. Świetnie się sprawdza, muszę powiedzieć. dziesięć i pół stopnia, no bo stoi na balkonie.
E, kranik, bieda kranik, ale działa. Ciśnienie jest spuszczone do zera, dlatego że chciałem sobie nalać, ale to stoi na półtora bara w tej chwili, nasyca się. Myślę, że dzisiaj w nocy będzie zimno, więc strzelę jeden przecinek osiem bara, może dwa. Ten pojemnik wytrzymuje dwa przecinek cztery bara, więc im zimniej, tym szybciej dwutlenek węgla <clears throat> rozpuści się w piwie. Ja lubię piwa nisko zgazowane i dla mnie tak naprawdę to piwo jest blisko celu. Tutaj wystarczy jakieś, wystarczą dwie zimne noce i można to pić. Nic dodać, nic ująć. szesnaście i pół Ballinga na sześć i pół procent alkoholu. Ehm, chmiele to Spalt Select e, dany na pół godziny gotowania. siedemdziesiąt gramów, czyli dosyć sporo. I na Whirlpool trzydzieści gramów. Także jest taka lekka, <clears throat> szlachetna goryczka, która tutaj kontruje tą chlebowość. No, no tak współgra z wędzonką. Nie, no myślę, że kompozycja jest całkiem spoko. Co do sprzętu, wracając do tematu głównego, e, schładzanie brzeczki w Grainfatherze. Ja jestem, ja jestem pod wrażeniem. To tego nie grali w żadnym filmie. Żeby na jednym przebiegu wody schłodzić brzeczkę, miałem możliwość nawet do ośmiu stopni, bo wkłada się sondę w wężyk transferowy, w przewód transferowy. Kiedy odkręciłem wodę na maksa zimną, <clears throat> no to wyszedłem na siedem osiem stopni plus siedem osiem stopni Celsjusza natychmiast. W garze panowała temperatura sześćdziesiąt osiem, bo tam się kończył Whirlpool. I wyobrażacie sobie, znaczy ci, co mają Grainfathera, to sobie wyobrażają, ale ja testowałem różne garki automatyczne i <laughs> sobie tego nie wyobrażałem. Że na jednym przebiegu, e, czyli na pobraniu piwa do chłodnicy i na wylocie z chłodnicy było dziesięć stopni. To wiecie, ile trwa e, w tym momencie e, schładzanie? No tyle, ile napełnienie Fermzilli, czy pojemnika, wiaderka. Dobra, nie marudzę. Ja Wam życzę dobrego tygodnia. Dbajcie o siebie, między innymi pijąc swoje, no chyba rzemieślnicze, nie? Dobre piwo z dobrych składników. No i czekam na Wasz feedback. Co naprawdę chcielibyście na tym kanale zobaczyć, usłyszeć, a może nic. Wasze zdrowie z okazji tych zbliżających się świąt.
Życzę wam po prostu spokoju i wypoczynku, trochę sportu, trochę książek, trochę, wiecie, rządzę waszym życiem. Eee, wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Do zobaczenia.